Siemanko, z tej strony dragoplaygames i witam was w drugim odcinku z Skywars. Dzisiaj ze mną Poldek PlayGames.
Siema.
No i zaczynamy gierkę. Dobra, to 3, 4, skacze.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Au.
Dobra, dobra.
Cuksa chciałem zjeść. Dobra. 3, 4.
4.
Jesteśmy razem.
Tak. Już.
Tam jesteś.
No a ja tu nie widzę żadnej skrzynki.
Tam jest, za drzewem.
Aha, no to ja akurat jej nie widzę. Dobra, a tam jest.
O, to jest ta fajna plansza, którą wygrałem.
No ja ją uwielbiam. Jest najlepsza, bo to...
Ja od razu idę na środek.
No też postaram.
Jest moja taktyka.
O, jakiś gościu się pyta, kto sojusz.
O, ta Zuzia, którą chamsko zepchnąłem śnieżkami wtedy dołączyła. No dalej, dalej. Ruszaj.
Dalej, no nienawidzę tych reklam. 5, 4, 3, 2, 1, start. O, rzeczywiście jest.
Cholera. Chcę mieć enderperłę.
Jakie enderperła, jakie żelazna zbroja!
Masz enderperłę?
Super! No mam nadzieję, że tym razem wypali. Nie wiem, co to był za niewypał wtedy.
No dawaj, rzucam. Będziesz hardkorzył.
Ej, weź patrz na mnie, jaką mam piękną zbroję. Dobra. Tylko zadziałaj, błagam cię, bo jak nie, to się tak zdenerwuję.
Tylko nie spadnij.
Jest! Udało się.
Jesteś tam?
Tak.
Hardcore. A my sojusz jakby co.
No tak, tak, tak. Ej, mów mi, czy nikt do mnie nie idzie.
Ale nie wiem.
No, świetnie.
Ja do ciebie idę.
Aha, okej. Tu nic nie ma. Może tutaj.
No to...
Nie. O, kolejna enderperła.
Daj mi jakieś te.
Może teraz też enderperłę?
Kurwa. Jakąś zbroję, bo nie mam nic.
Zbroję. Mam tylko budki żelazne.
O, to daj, przydadzą się.
To tutaj ci rzucam. Masz?
Mhm.
Spoko.
Ja idę szukać dalej.
Wow, ale teraz dużo osób gra. Ja też.
Wszystkich pociśniemy.
No pewnie. Jakie lagi, nie no.
No jaka kupa.
Igor, przepraszam, Poldek. Pięknie się wyraż. O, tam ktoś jest. Tam. Ej, kto, ty mnie bijesz czy kto?
Nie.
Ojeny! Nie zauważyłem, uważaj. Zabił mnie.
Mnie też chyba. Zabiłem. No bo on mnie zabił.
Nie zauważyłem.
On mnie zabił.
Dobra. No to na 3, 4. 3,
3, 4.
4.
Hardcore. Lag? Jesteś w grze?
No, poczekaj.
Cholera.
Nie widzę cię. Ty chyba nie jesteś ze mną.
No to nie jesteś ze mną. Nie, nie jesteśmy razem. Spadamy.
Mam. Tylko mi się rozpocznie gra. 5, 4, 3, 2, 1.
Nie, ja mam dopiero 3 graczy. No to dawaj, szybko skacz! To dołączysz do mnie.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj. Masz 10 sekund.
Dobra. Odrodzenie.
Szybko. 5 sekund, 4, 3. A cholera.
No nie! Jest. Jestem stąd? No nie.
A ile masz osób tam?
Jestem na domkach. 3.
A ile jest maksymalnie?
7.
To do ciebie skoczę. 10, 5, 4, 3, 2, 1.
Zdążysz. Na razie jest 3. 10 sekund masz.
Cholera!
Jest 4 osoby. Dawaj, dawaj, dawaj.
Wyszedł z gry i dołączył do gry.
No nie.
Co za nieogar ludzki.
10. 5 osób.
No on wychodzi i wchodzi, wychodzi i wchodzi.
Ej, <laughs> ktoś tutaj tak pisał takie coś. Kto soi? Umiem bardzo dobrze grać.
2. Zapraszam.
Nie naśladuj Karmelego.
Jest. Jest. Jest! Jest! Dobra, skacz.
To gramy na tych? Czy spadamy?
A ile jest? Grasz już?
Tak.
To spadaj. Cholera, skoczyłem przypadkowo.
Dobra.
Chodź szybko! Koniec.
No dawaj, gdzie jesteś? Jesteś na spawnie?
Nie. Poczekaj na mnie.
No nie.
Umiesz robić cięcia?
No nie mam tego programu.
Byśmy mogli zrobić cięcie. Ja umiem.
Nie mam tego programu.
Dobra, ja już do ciebie idę. Czekaj. 3, 2, 1, 0.
Ale to ktoś ma fajnego skina. Podobny do mojego.
Dobra.
Tyle...
Gdzie jesteś?
Tutaj. Tutaj, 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 tutaj.
No to skaczemy na 3, 2, 1, start.
Skoczyliśmy równo. Jesteśmy razem.
Jest! Poldek PlayGames 2 na 8, 3 na 8 teraz.
No nie.
O nie, ja nienawidzę tej mapy.
No ona jest głupia.
To tam na ten ogień trzeba skakać, nie? Tam, gdzie się tam pali.
No jak masz perłę kresu i jak tam rzucisz, to możesz się spalić w lawie.
<laughs> Wiem. 8 na 8.
Thesr... Nie.
No nie, ja nie mogę, co to jest za nazwa?
No niestety.
10. 9, 8,
Może będzie lag. Jak będziecie jeszcze w tych szkłach stać, to ja sobie już będę grał.
5, 2, 1.
Jest.
Jest, okej, gramy. Bum, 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 bum.
Diaksowy miecz!
Serio?
I perła kresu.
Wow, to teraz wszystkich pociśniesz.
Mam też żelazny miecz dla ciebie. Jakbyś nie miał.
No ja tutaj nie mogę na razie skrzynki znaleźć.
Uwaga.
O, tu mam.
Okej.
Perłę kresu, spoko.
Palę się. Nie pal się.
Żelazny miecz.
Nie pal się.
Tutaj.
Wodę, mam wodę.
Spoko. No ja też sobie wezmę wodę.
Jest. Żyję.
Żelazny miecz mam 3. Łuk mam. Jak coś.
Też mam łuk.
Dobra. Bierzemy to. Pytam, czy tam to dorzucę, kurczę. Uważaj, ktoś cię strzela.
A, co? Serio? Cholera.
Mhm. 3. O, nie palę się.
No bo ja to wylałem.
<laughs>
Wylałem wodę. To ja tu jestem, nie?
No, o, żelazny. A ja już mam pełno żelaznych, to nie biorę. A nie, już wziąłem przez przypadek. O, mikstura, ten, krzywdy. Wow, 2 łuki. Chcesz?
Nie, nie chcę. O, perła kresu.
Znowu?
Tak.
A ty jesteś u góry? O.
No, wchodzę. Tu są dwa diaksy. W sensie takim, że tutaj są, ale ja nie potrzebuję tych.
O, to weź mi daj.
Ale nie, tu są do kopania.
Co jest?
Nie giń.
Ej, rozwalił ci łukiem.
Co rozwalił?
No ten. No. Ten. No, jak się nazywa?
No ja kokrzę już teraz. Lód!
No jak to się nazywa? Uważaj, no lód.
Lód. Śnieżki by się przydało wziąć.
O nie, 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 nie.
Nie gin, nie gin, nie gin, nie gin. Zginąłeś?
Jest, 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 jest. Tak.
Cholera. Czekaj.
No już mi się nudzi ten Skywars.
Jep. Siema.
To byś jeszcze nie nudzi ten Skywars?
Nie.
Mi się znudzi już. <laughs>
Way, way.
To nagramy jakiś jeszcze potem, czy już nie?
No, można.
O, ale tu gościu ma fajnego skina.
Ło, zginąłem, nie!
O,
Złap się! Kurde! Dobra, chodź jeszcze ostatnią arenkę.
no to... No dobra. To 3,
3, 2, 1, start!
2, 1, start. Równo.
Jesteśmy razem.
Jest. O, jest ta mapka. Fajna.
O nie, ja jestem pod takim kątem głupim. Nie dojdę tam szybko. Cholera.
Mam nadzieję, że będę miał ten perłę kresu.
Patrz, jakie Diablo 3 jest bardzo długie podobno. A no nie no. Przeszedłem akt pierwszy już. Oh! Chyba. Tak, chyba tak.
No znowu wszedł ten gościu z tym dziwnym tym, wiesz.
This is a lonely... Thesra Parabole.
Tak. 2, 1.
Proszę, perła kresu, zrób to dla mnie. Cholera.
Błagam, błagam, perła kresu. Jest, mam perłę kresu.
Serio? Ty szczęściarz.
Ja zawsze, zawsze na tej mapce mam perłę kresu.
Serio? Też chcę.
Szkoda, że tu się tepać nie można.
No! Myśmy wszystko zawsze wygrywali.
No. Czekaj, gdzie to jest? Aha, tam.
This is a lonely. Co ja gadam?
Jest, jestem.
Szybko, szybko. To zdobądź tam jakiś inny i ty i podaj mi. <laughs>
Dobra. <laughs>
No cholera! Się nie da tego rozwalić.
Jest kolejna perła kresu.
Jak zdobędziesz a nie. Uważaj, jakiś koleś tam idzie.
Ty mogę nie... Spoko.
Jakiś koleś tam idzie.
Spoko, spoko.
Do ciebie. Poczekaj, strzelę go śnieżkami.
Zaraz go tutaj...
Cholera. This.
Gdzie idzie? Z której strony?
Z mojej strony.
Jak będzie do mnie... Czekaj. Nie widzę go.
No to jest głupie. No nie, strzela we mnie, ale żyje, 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 spoko. Czekaj. Jep. Zrzucę go. Co?
On ciebie zrzucił.
Nie, ale nie trafiłem go. Ale lag, dobra.
Na razie go tutaj nie widzę.
Teraz będzie troszkę lagować, bo już nie mam miejsca na dysku. Pewnie on mnie teraz zrzuci, beznadziejnie, w ogóle mi się nie udało to. Lagi, lagi, lagi.
Ja tu muszę na niego czekać. Bo tak to ja nie mam z nim szans. Bo ja mam takie lagi.
Ja mam lagi tylko przez to, że ten Diablo mi tyle gigosów nagrał.
<laughs> Zostało 5 graczy.
No gdzie jest ten gościu?
No to zaraz przyjdzie do ciebie, bo on kopie już ziemię. Ja też już do ciebie idę. Próbuję.
Spoko.
Jestem z takiej beznadziejnej strony. Jezus, jak...
O, widzę go. Idzie tutaj.
Jakiś koleś tam jest u ciebie! Dwóch już jest u ciebie!
Wiem. Już po mnie. Oj tam, oj tam, przeżyję.
Grzyb. Zginąłem.
<laughs> No nie wiesz. Dobra, poczekaj, ja ich tutaj pocisnę.
Dobra, pociśnij.
O, idą, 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 idą.
Jeden ma cały
Co, jak to z tamtej strony? No nie, super. Ekstra, rzucił we mnie. A to...
Jeden ma cały żelazny set i diaksowy miecz.
Ej, ten gra na cheatach, on latał.
Latał?
On latał i spadł.
O cholera. Szybko wbijaj, wbijaj, wbijaj! A!
No nie, bo ja jeszcze żyję.
A! A! No dobra, no to zabij wszystkich.
Oj. Pół serduszka. Pół serduszka, uff.
Lawę.
Uff.
Lobby. Jest. O nie.
Ty już nie możesz dołączyć do gry, nie?
No, czekaj. Szybko.
Ale on się boi tutaj podejść. Teraz uciekł, bo już skończyły mu się pewnie mikstury.
O nie, dobra, chodź, kończymy odcinek, bo już nagrywamy 14 minut.
Dobra, to ja idę się zabić. On pewnie mnie zabije, ale to nic.
Ja nie przyjdę do ciebie, bo jestem niezalogowany.
Ja...
Bo wpisałem lobby. This is alone.
Dobra, dobra. No dobra, to ja skoczę, nie?
No dobra, no to się żegnamy.
No, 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 już skaczę, już skaczę.
Ale ty nie przyjdziesz do mnie, bo ja jestem na spawnie.
No to poczekaj.
Ale nie na tym spawnie, ja jestem na tym spawnie tego, Trollcrafta.
Aha. No dobra. No to żegnamy się.
No dobra. No to siemanko, dzięki za uwagę.
No to
Dzięki, że nas oglądacie.
subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie.
No.
No to trzymajcie się.
Cześć.
Cześć.